Witam was bardzo serdecznie w trzynastym już odcinku naszej serii Zagrajmy w Prototype dwa. Poprzedni odcinek dostaliśmy dwie nowe umiejętności. Ja muszę się zmienić. Tak, w naukowca, żeby móc to odebrać. Chyba naukowca. Yy, weźmiemy zadanie na mutację. Może, może będzie fajne to zadanie?
Doctor Ben Langham, Gentek scientist and captain of the Gentek bowling team.
Interesujące? Znaczy się raczej na pewno będzie interesujące.
Fucking congratulations.
Teraz w którą stronę? W tą? O, myślałem, że w tamtą. I nawet chyba nie, za, nie aż tak daleko. O, już tutaj. Dobre. Tu stoi. A ja jestem normalny. I chyba już właśnie to zrobiłem. A trudne to to nie było.
Has anyone given any thought to what these creatures eat?
Ani ciekawe.
Ben, they eat people. Well, no, that, that, that's just my point. These viral mutates used to be humans, correct? And humans are omnivores. We require the four basic food groups to survive. Yet the virus creatures are living on a completely carnivorous diet. How? I mean, what does the virus do that changes such a, a basic attribute? You might be overthinking this a bit.
No to fakt, potrzebujemy czterech rodzajów. Potrzebujemy warzyw, owoców. Dalej. <laughs> I zaciąłem się. Nie, warzyw, owoców, mięsa. Czyli witamin, mięsa i czegoś tam jeszcze. Boże, czego jeszcze?
Sounds like soldier talk for watching a monster kill a shit ton of people.
Dobra, nie będę się nad tym zastanawiał. <laughs> Nad tą czwartą, bo nic nie będę mówił przez na przykład pół odcinka, a to chyba nie byłoby zbyt miłe. Bo bym myślał, co jeszcze. Jeszcze jeden? Nie, już zużyty. Okej. Zmazało mi się to, że byłem. Okej. No tak, spadłem, oczywiście, tak troszeczkę się pasek podniósł. Mógłbym ich pozarzynać, ale mi się nie chce. Wypuścimy ich na wolność. Nie wiem co to... A, brawlery, okej.
The specimens are loose! Look out!
O, jakiś taki fajny. Chyba będzie kolejna mutacja. Bo coś tak mam wrażenie, że jest ładny.
Better take these things down before they do the wrong kind of damage.
Where the fuck are you assholes running to?
Dogonię was. Kiedyś na pewno.
All units, this is Stronghold. The specimens are now considered priority assets under Gentek Protocol A seven three four.
Ech. Chwila, to... Aha, bo ja mam teraz te wybrane umiejętności, okej. Widzę, że trzeba ich troszeczkę pogonić.
Stronghold, this is Trebuchet one two. We have confirmed visual contact of the specimens. Damn, they move fast. Acknowledge one two. Maintain visual contact, but do not engage.
O, trochę bijesz. Tak chyba to ma wyglądać, że ja go chwycę z tego. O, unik, ciach. I teraz... O, mogę go zjeść chyba. Tak, mogę już go zjeść. Nie, mogę go przerzucić. Teraz go mogę zjeść. <laughs> Okej. Ale ładny, bo takie kolce ma na sobie. Dobra, jedno zabite. trzy tysiące D N A. A dokładniej trzy tysiące czterdzieści. Ciekawe, skąd się to czterdzieści wzięło. No ale niech będzie. Mm. Teraz z tego... Wow. Teraz go mogę przerzucić. Przerzucić i zjeść. A zjeść go chciałem. Co za dziadostwo. Aha, i uciec. No i go nie zjadłem, no. Zabiło go. Szkoda. A wcisłem zjedz. Wcisłem już E. I prawym. No, czarna skrzynka gdzieś w pobliżu i oddział uderzeniowy. Tu jest czarna skrzynka, to bierzemy czarną skrzynkę. Aha, to jest pierwsza czarna skrzynka, dobrze. Na dobry początek pierwsza skrzynka może być. A tutaj jest grupa uderzeniowa? Nie. Tutaj jest coś, co muszę zniszczyć po prostu. A widzę, że to, to nie będzie wcale takie trudne. Jeszcze czołg sobie nie może trafić. Stuk, stuk, stuk. Dobra. No chciałem po prostu. Aha, można się tak po prostu lecę i...
Aha. Dobrze, trzeba przed nimi uciec. To już zmieniam formę. A teraz trzeba odbiec od nich. O, widzę już następne miejsce, gdzie chcę się udać. Do następnej części zadania, dokładniej. Do następnej części tej mutacji. A nadal za mną lecą? Nie, już nie lecą. Już uciekłem. A widzę, że jestem bardzo blisko tego. I mam wrażenie, że to działa, to ulepszenie prędkości chodzenia. Myślałem, że to jakoś mniejsze efekty da, chociaż teraz mam już o sto procent. A za jeden poziom doświadczenia będę miał o trzysta procent przyspieszenie, no to zobaczymy. I będzie chyba jeszcze jeden skok lub coś w tym rodzaju.
Barry Pollock, Mako League commander for seven years.
Dobrze.
Fucker's probably shot at me a few times by now.
Z której strony? Z tej. Zawsze pierwsze użycie tego jest takim użyciem na oślep, nie wiesz w którą stronę ani nic. A później już kierunek ci się pokaże. Już coraz chyba bliżej, bo widziałem coraz więcej tego kółka. Stąd się odbiło? Aha, czyli tutaj, pod tym budynkiem. Nawet niechroniony? Okej, nawet niechroniony. Znaczy nie, znaczy się, czym więcej takich niechronionych, tym ja bardziej jestem szczęśliwy, bo szybciej pójdzie. Chociaż z drugiej strony po prostu bym mu przywalił i bym go zjadł. Też opcja. On ma wspomnienia z tego, jak ja walczyłem. I z tych super pięści i w ogóle. Dobrze. To jest inne polowanie. Mhm. szesnaście procent? Wow.
Viper, James Heller is now Tango primary.
Dobrze, to zrobimy.
Find that bastard and suppress him ASAP.
Dobrze.
Over.
Tutaj jest D N A na budynku.
That cocksucker my bitch. If he shows his face, that is. Over.
If he shows his face. Oh, I'll show my face all right.
Whatever you need, sir.
Gdzie żeś spadł? Dobrze. Zjadamy. Gdzie żeś spadł? Trzy tysiące za zjedzenie takiego dziadostwa.
What the? Who is this guy?
No strzelajcie, strzelajcie. Z rakiet. A ja poproszę szybkie cerowanie. Chyba nie trafiłem tak troszeczkę. Nie zdążyłem, szkoda. A teraz mi się chyba udało już tego nic uniknąć. Tak, bo może zapomniałem przecież, wciśnięcie E powoduje doskok do niego. A teraz trzeba spaść z bronią.
Pierwszego nie ma. Drugiego nie ma.
I'm starting to think this guy likes me.
Nie wiem, w co strzeliłem, ale w coś strzeliłem. Ale chyba śmigłowce już zostały zniszczone. A nie, jeszcze tu jakiś jest gdzieś. Dobrze, można się zmienić i już będzie wszystko w porządku. Przecież muszę teraz dogonić tego śmigłowca. Widzę, że można auta tym psuć, tą bronią, co mam, co noszę. A ja przecież jestem normalny. O, chyba latać nie mogę stąd. Nie, nie mogę. Mogę sobie co najwyżej poskakać. No to i tak wychodzi w miarę. Chociaż nie wiem, czy szybciej by nie było po prostu biec. Eee, okej. Okej. Wszu. A ja straciłem broń, szkoda. Co to? Aha. Okej. Nie powiem, wcisłem F w powietrzu i wleciałem na... Spoko. Już? Zniszczycie go? Nie. Jeszcze drugie tyle życia. Już wykonane. Zniszczone. A pilot krzyczy. Eee, wyskoczył pilot?
What'd you say? Oh, that's right.
Co?
You dead, motherfucker.
<laughs> Aha. Co mówiłeś? A już nie żyjesz. Okej. Ucieknij przed alarmem. Dobrze. Uciekłem. To było bardzo proste. A przynajmniej jakby było trudne, to przynajmniej to trzeba było się coś postarać. A w czym tu się można postarać? O, czarną skrzynkę znalazłem gdzieś tu w pobliżu jest. I oddział szturmowy znowu jest gdzieś w pobliżu. Chyba widzę, gdzie mruga, tu mruga. Dobrze, spadamy, bierzemy czarną skrzynkę i niszczymy oddział uderzeniowy. U, cztery na pięć, to już widzę, że jest praktycznie zdobyte ulepszenie. Tu jesteś. Grupa uderzeniowa. Yy, powiedzmy sobie szczerze, wyszło to. To po prostu wyszło. Jeden strzał, prawie wszyscy zabici i teraz już jest... O Boże. Nieźle. Oddział uderzeniowy zabity w ułamek sekundy. Nie będę się czepiał. Ale świetnie poszło, chyba. Zresztą jak ktoś to obejrzy, to może to oceni. Chociaż raczej nie wierzę w to, że ktoś to oceni. <laughs> Chyba że za jakiś czas. Ale póki co nie mam zbyt aktywnych widzów. He, he, he.
A co, nie wybuchło ani nic? Szkoda. Dobrze, bierzemy następną część zadania z mutacji. No tak. Wymagany...
Apparently this Fontenue asshole is in charge of collecting intel on me.
Wziąłem, wziąłem. Dobrze.
Big mistake, Frenchie.
Yy, dalej, gdzie? A, zapoluj. No do tyłu, no jak zwykle. Ale widzę, że już nie blisko. Już, już nie blisko, tak, już nie blisko. Chyba go widziałem. Tak, czerwone. Już. Zrobione. W tym momencie uzyskuję z niego informację.
These files should be in some archive somewhere.
Tak, szybko.
Why? What are they?
Intelligence gathered on James Heller, here in the quarantine zone.
And you're carrying it with you? Uh, pardon me. I, I, uh, I need to be somewhere else right now.
Tak, szybko musisz uciec. Dobrze. Druga część.
Ballista, this is Firehawk four three.
O!
Got that packet of intel on James Heller.
Do, poziom doświadczenia wskoczył. Już dziewiąty.
You should read some of this, man. That guy's crazy.
Ładnie. Już dziewiąty.
Three, what the fuck do you think?
I w tym momencie nie waham się, ulepszam do końca prędkość poruszania się. Wysokość skoku trzysta procent, było dwieście procent. Zasięg powietrznego pędu zwiększony o sto procent, poprzednio mieliśmy o pięćdziesiąt procent i prędkość biegu z pięćdziesięciu na sto. I teraz zobaczymy, jak to będzie szybko biegał.
Stuck on the landing pad for half an hour. What else is I gonna do?
Już rozpędzasz się? Czy co? Bo nie wiem.
Don't you worry, four three. You're about to see my crazy up close and personal.
Hmm. Przechwyć śmigłowce, okej. No troszeczkę się jakoś tak szybciej poruszamy. Dobrze. Miejsce zadania. O, leci śmigłowiec, ale coś mu się dzieje.
Mayday! Mayday! This is Firehawk four three! My systems are crashed!
Aha, znowu te paczuszki.
I...
Jak zwykle. Powyrzucał paczki z genotypem lub czymś w tym rodzaju i ja muszę po prostu lecieć za nimi, no.
Damn. I really wanted to kill him.
Ballista. A Firehawk sensitive intel about James Heller's biological weaknesses just went down.
Ej, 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 ej! Boże, co za dziadostwo.
Transmitting coordinates.
Chyba dobrze, że ulepszyłem prędkość poruszania się.
How the fuck are they getting this kind of intel on me?
Yy, bum. Zbierz. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, teraz tą. Teraz tą. A, troszeczkę błędów chyba popełniam w gonieniu za nimi.
Dobrze, dwie naraz. Teraz kolejne. No i lecimy w następne miejsce, gdzie zrzucał. I w kolejne. W górę, dalej. trzynaście sekund. No to mniej więcej cały czas ten sam czas jest utrzymywany. Raz, dwa, trzy, do piętnastu. A co to było? Ej, Boże, i nie zbierę jednej. I musiałem się cofnąć. Dziękuję za taką... za takie coś. Ale już widzę, że to jest przedostatnia. Nie, to jest ostatnia.
Ha! Intelligence on James Heller. I bet this'll be fascinating reading.
O!
Get over here. I'll give you the condensed version.
Ścigaj Ewola. Wziął paczuszkę i teraz mam go dogonić.
Hold still!
Come on! You can't be that slow!
E... Nie no, ja wcale nie jestem wolny. Odległość. Tylko do czego? Chyba do niego.
This is getting kind of sad.
Oh, fuck you!
Dobrze.
Need to stop and rest, old man?
Au, auto.
After I break my foot off in your ass, yeah!
Gdzieś ty? Tu żeś poleciał.
That's it! You're dead! I'll kill you!
Troszeczkę za późno. <laughs> Widzę, że mu oddałem obrażenia.
I'll tear you in half for that!
Ten pancerzyk jednak jest dobry. Bo mu oddaję to, co on mi by chciał zadać.
Next time, you ought to mind your own fucking business.
Ej, co jest? A ja ci zjeść chciałem. Boże. Dlaczego ta gra mi nie daje ich zjeść, tylko ich na pół przecina? Wciskam E i co? I zostaje przecięty na pół. Dlaczego? Kto mi taką karę dał? Ej, w górę. No właśnie. No w górę, a nie w bok. Lecimy dalej do następnej części gwiazdki. Zdobędziemy dzisiaj tą mutację. Przynajmniej taki mam plan. E, daleko to będzie jeszcze? Czy raczej nie? Mam nadzieję, że nie. Podróże mogą być... Chociaż nie, no. To jednak jest prototyp. W Skyrimie podróże są nudne, bo się nic nie dzieje. Chociaż tutaj też się nic nie dzieje. Ale znajdźkę znalazłem jakąś. Gdzieś tu jest. Na górze tego budynku. No właśnie. Zabierz. Wiem już mniej więcej, w którą stronę mam biec. Druga z pięciu w tej lokacji. Szkoda, że to nie jest ta ostatnia w innej lokacji.
Archival recording, two hundred twenty-four days ago.
Szkoda. Ale zobaczymy.
A brothel? Here?
Dalej.
They've been here for a
Months, Riley, it's human nature.
O, widzę, że już bardzo blisko. Zmieniamy kształt.
Under the constant stress, the, the constant danger, just surprised is all.
Bum. I bierzemy dane.
Careful, you're letting your Midwestern upbringing show.
No, bierzemy dane, a nie próbujemy chwycić ciężarówkę. Chwycenie ciężarówki jest gorszym pomysłem. Tak. Yy, bierzemy o następnym gościu informację.
Lance Bertram, Blackwatch A P C driver. Doesn't sound important.
W którą stronę?
Fuck it, I'll kill him anyway.
W tą. Dobrze. No to bieg- lecimy. Biegniemy, lecimy i w ogóle. Dobrze, w dobrą stronę podróżuję. Już gdzieś tu? Nie, jeszcze troszeczkę. Jeszcze dwie przecznice, coś takiego. Tutaj jest. Za tą ścianką. Okej. Dobry. To robimy cios i żremy. To jest chyba najlepsza metoda, bo nie trzeba się przejmować tym zabijaniem ich po, dookoła i w ogóle. Tylko od razu ich zjadamy.
Driving one of these things ain't no different than my old
Przynajmniej według mnie to jest najlepsza <laughs> metoda. Nie wiem, jak wy tam sądzicie.
Bertram, because you never creatures jumping on your old four by four.
Może mi ktoś napisze, ale po tym już zdobędziemy tą mutację i będę kończył odcinek. Zobaczymy, jaka to mutacja.
You ain't never met my cousins Pelvis and Buford. You know what? I don't know if you're kidding or not, but I don't want to know, all right?
Tak, pogadajcie sobie jeszcze fabularnie. Już koniec. Tak, wychodzenie ze wspomnień. A, to jest inna już, Boże. Oni tak tu przeplatają. Ale ważne, że siedemdziesiąt pięć procent. Tylko, że no... Hmm. Gdybym ja wiedział, gdzie mam się udać. Aha, zniszcz B W P.
Last thing I need is Blackwatch tracking me. These bioscanners are going down.
Okej. Okay. Zniszcz dewastatorem jeden z zaznaczonych pojazdów. Czyli z tego, co jest pod V. Skorzystam chyba z tej opcji. Bo mam... Jestem najedzony. Ta, mam masę. <laughs> He, he, he. O, sonda jakaś. I oczywiście te sondy to dziadostwo. I lecimy. Eee, nie, w powietrzu użycie tego nie miało sensu chyba. Myślałem, że spadnę z tym na dół, a to co? Ja szedłem po suficie, po dachu. Dobrze, wezmę sobie twoją broń. Daj broń.
No tak, tak. Ej, czemu nie możesz?
Roger that, Mako.
Wciskam przecież.
Techno four four is Oscar Mike.
Dobrze, chyba trzeba się zmienić formę. Inaczej tego nie widzę. Może teraz będzie dało się wziąć. No i teraz się da wziąć. Chyba. Nie, zaś się zepsuło. Nie, da się. Hellerem się da, a tamtym dziadostwem się nie da. Dobrze, jeden czołg się zepsuł. Dobrze, ale ciebie chcę yy, uprowadź, jest E. Bierzemy. No tak, wskakuję do środka. Zabiłem wszystko to, co było tam. Bum, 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 bum. Rakiety nie ma.
Mako, this is Techno four four. I am on site.
Yy.
Scanner is functional. I'm getting a reading now. Almost. Almost.
Stop trying to scan my ass.
<laughs> Przestań skanować mi dupę, okej. Mm, gdzie? Tu. Tu jesteście. Pierwszego nie ma. Ale to chyba ten, ten z tym gościem, co mam go zjeść, tak? Od razu mi się udało trafić w dobry. Dobrze, wysiadamy.
Stupid fucking piece of shit.
Wysiadamy. Dziękuję. Au. Nawet wysiąść mi nie dali. Nie dane mi było wysiąść. Dobrze, zjadamy ciebie, bo ty jesteś gościem, którego mam cię, którego mam zjeść. A teraz lecę zjeść tego drugiego, który też da D N A. Bo się świeci, że daje, no to daj. Ile? Dobrze. Yy, ja poproszę użyć jako broń. Bo ty masz ten jeden z najlepszych chyba wyrzutni rakiet, jakie znam. Bum, bum, bum. I dalej. Raz, dwa, trzy. Cztery. Ucieknij przed alarmem. No już mogę to wykonać. Wyrzuć broń. Wyrzuć broń. Wyrzuć. Dziękuję. Chyba super umiejętności włączyłem. Dobrze, przemiana. Uciekliśmy przed alarmem. I teraz powinniśmy dostać mutację. Ciekawe jaką. Halo? No właśnie. Y, operacja Czerwony Lodowiec. Dobrze. Mutacja ofensywa. Kolejna z ofensywy. Dobrze. Kolejna z ataku. Yy, jaka to będzie? Co można tu dodać? Śmierć z nieba? Nie. Broń rakietowa zwiększa uszkodzenia rzutów i ich prędkość? Nie. Zwiększa zasięg dewastatora o dwadzieścia pięć procent. Yy, okładaj pięściami zainfek-, zainfekowanych z mocą większą o dziesięć procent. Chyba wezmę tego dewastatora o dwadzieścia pięć procent zasięg. To chyba będzie najciekawsze. Dobrze, czkawki dostałem, więc muszę się już chyba z wami pożegnać. Poza tym jest już dwudziesta piąta minuta około. Więc z tej strony był Kondziu. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!